Chcieliśmy przekazać Państwu bieżące informacje dotyczące realizacji Narodowego Programu Szczepień. Pierwsza informacja, jak zwykle, dotyczy liczby zaszczepionych. Dzisiaj to już jest 530 tysięcy osób. Liczba dawek dostarczonych do punktów to jest ponad 757 tysięcy, a w magazynach zostało nam nieco poniżej pół miliona szczepionek. Co to oznacza? Proszę Państwa, to oznacza, że redukcje dostaw, które są wynikiem decyzji firmy Pfizer, wpłynęły na zaburzenie tego balansu, który staraliśmy się do tej pory utrzymywać. To znaczy staraliśmy się, żeby zawsze połowa szczepionek była przechowywana w magazynie, natomiast teraz po modyfikacji harmonogramu dostaw przez firmę Pfizer my zmieniliśmy nasz harmonogram w taki sposób, powtórzę, żeby po pierwsze osoby, które otrzymały pierwszą dawkę, miały gwarancję otrzymania drugiej dawki, bo bezpieczeństwo jest sprawą nadrzędną w Narodowym Programie Szczepień. Po drugie, żeby nie tworzyć żadnych opóźnień w rozpoczęciu szczepień grupy pierwszej, czyli seniorów powyżej 70 roku życia. Tu się nic nie zmienia, 25 stycznia rozpoczynają się te szczepienia. No i po trzecie, musieliśmy w związku z tym ograniczeniem dostaw spowolnić nieco proces szczepienia grupy 0, czyli pracowników podmiotów prowadzących działalność leczniczą i też naruszyć ten zapas, o którym mówimy. Ale cały czas ten proces kontrolujemy i jeżeli tylko producenci będą się wywiązywać bardziej rzetelnie z harmonogramów dostaw, które sami przedstawiają, to wtedy proces powinien postępować dalej w sposób niezaburzony. Dobrą informacją, proszę Państwa, którą chciałbym przedstawić, to jest fakt, że do dzisiaj za pośrednictwem trzech kanałów zarejestrowało się ponad 669 tysięcy seniorów powyżej 80 roku życia. Jeżeli byśmy dodali do tego seniorów z DPS-ów, którzy już są w tej chwili szczepieni powyżej 80 roku życia, to mamy grupę ponad 700 tysięcy pacjentów 80+, którzy albo już są szczepieni, albo są zarejestrowani na konkretny termin szczepienia. I to wszystko po 5 dniach od uruchomienia rejestracji. Biorąc pod uwagę, że cała populacja seniorów 80+ w Polsce to 1,7 miliona osób, a w tej chwili 700 tysięcy osób jest już właśnie albo zarejestrowanych, albo już szczepionych i to wszystko po 5 dniach, no to wyrażamy zadowolenie z tego, że w sposób tak odpowiedzialny I tak pozytywnie seniorzy odpowiedzieli na apel o to, żeby się zaszczepić, o to, żeby zadbać o swoje zdrowie. To jest bardzo pozytywne i mamy nadzieję, że te rejestracje, zgłoszenia zarówno w tej grupie 80+, jak i w kolejnych grupach będą przebiegały tak pozytywnie, jak przez te pierwsze dni realizacji Narodowego Programu Szczepień. Proszę Państwa, od kilku dni trwa w Polsce debata na temat kolejności szczepień. Wpływały do nas, do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, do Ministerstwa Zdrowia liczne uwagi, wnioski. Wpływały też takie wnioski i postulaty ze strony Rady Medycznej do spraw COVID-19 przy premierze Mateuszu Morawieckim. Szczególnie dużo takich wniosków dotyczyło preferencyjnego i właściwego potraktowania osób chorych na choroby przewlekłe. I proszę Państwa, w każdym procesie decyzyjnym jest tak, że mogą pojawić się błędy, no ale wtedy, kiedy one się pojawiają, trzeba je po prostu skorygować. I dzisiaj, proszę Państwa, korygujemy ten nasz błąd i przedstawiamy zweryfikowany i skorygowany etap pierwszy szczepień przeciw COVID-19. Dokonaliśmy zgodnie z sugestiami Rady Medycznej, chyba profesor Łoza zaproponował taki podział etapu pierwszego na trzy części. Część 1A etapu pierwszego to są wszyscy seniorzy powyżej 60 roku życia. Oni mają absolutny priorytet, jeśli chodzi o szczepienie. Część 1B to są osoby z chorobami przewlekłymi, takimi jak właśnie choroby nowotworowe, osoby po przeszczepach czy osoby dializowane. O tym będzie za chwilę dokładniej mówił pan profesor Horban, uzasadniając też od strony medycznej tę decyzję. I część 1C pierwszego etapu to są przedstawiciele służb mundurowych, czyli te wszystkie osoby, które są bardzo istotne z punktu widzenia funkcjonowania państwa, z punktu widzenia funkcjonowania administracji. Oczywiście te prezentowane dzisiaj zmiany znajdą odzwierciedlenie w zmienionym rozporządzeniu, a oprócz tego rozporządzeniu, które wprowadzi przedstawiane Państwu dzisiaj zmiany jako prawo. Oczywiście pozostaje również uwzględniona już wcześniej w Narodowym Programie Szczepień możliwość dla osób, które posiadają pewne schorzenia, zgłoszenia się do swojego lekarza prowadzącego, otrzymania skierowania i przejścia powyżej etapu niż na to wskazuje ich wiek. Proszę Państwa, i druga też ważna informacja dotycząca inicjatywy realizowanej dzięki Ministerstwu Rodziny. O tym będzie za chwilę mówiła pani minister Maląg. Otóż Solidarnościowy Korpus Wsparcia Seniorów włącza się w pomoc przy rejestracji seniorów. Ostatnio mieliśmy możliwość zobaczyć takie sytuacje, gdzie w pierwszych dniach szczepień seniorzy stawali przed POZ-ami, żeby zapisać się na szczepienie, żeby się zarejestrować w swojej przychodni na szczepienie. My już apelowaliśmy i teraz cały czas apelujemy o to, żeby wykorzystywać infolinię. Ten sposób jest bardziej bezpieczny i prostszy do rejestracji, bardziej bezpieczny nie tylko ze względu na warunki pogodowe, które teraz mamy, ale też dlatego, że w takiej poczekalni POZ-u można spotkać osoby chore i samemu się zarazić. W związku z tym infolinia jest tutaj na pewno formułą bezpieczeństwa. Teraz do tego dojdzie jeszcze wsparcie ze strony Solidarnościowego Korpusu Wsparcia Seniorów, o czym za chwilę powie pani minister Maląg. Proszę Państwa, chciałbym jeszcze kończąc przypomnieć, że 22 stycznia, czyli za kilka dni, czeka nas kolejny ważny etap Narodowego Programu Szczepień. O godzinie 6 rano uruchamiamy system rejestracji i infolinię dla pacjentów powyżej 70 roku życia. To będzie też duże wyzwanie dla całego systemu teleinformatycznego, bo to jest populacja licząca 2,7 miliona osób, czyli znacznie większa od tej grupy seniorów 80+. I powtarzam apel o to, żeby wszyscy seniorzy wykorzystywali czy to telefon, czy internet do rejestracji, jeżeli mają właśnie problem, żeby korzystali z korpusu, Solidarnościowego Korpusu Pomocy Seniorom, a też jeśli ktoś jest zdeterminowany, żeby osobiście w swojej przychodni zgłosić się, to też bardzo prosimy, żeby rozważyć nie osobiste wyjście do takiej przychodni, tylko telefon bezpośrednio do swojej przychodni. I przypominamy, proszę Państwa, w związku z tym, że za chwilę właśnie 70-latkowie zaczynają się rejestrować, o tych trzech naszych kanałach, dzięki którym można zarejestrować się w centralnym kalendarzu szczepień, czyli bezpłatna i całodobowa infolinia 989, e-rejestracja na stronie gov.pl /szczepimy się i bezpośrednia rejestracja w punkcie szczepień, czyli najczęściej w swojej POZ-cie. I proszę Państwa, jeszcze dla przypomnienia bardzo proszę o odtworzenie krótkiej animacji, jak zarejestrować się przez infolinię.
Jak zarejestrować się na szczepienie przez infolinię? Przed rozmową przygotuj swój numer PESEL. Zadzwoń na bezpłatny numer 989. Jeśli dzwonisz z zagranicy, wybierz 22 62 62 989. Usłyszysz komunikat powitalny i informacje o nagrywaniu rozmów oraz przetwarzaniu danych osobowych. Postępuj zgodnie z nagranymi instrukcjami. Jeżeli rozpoczął się już Twój etap szczepień, wybierz jeden, zostaniesz połączony z konsultantem. Podaj swoje imię, nazwisko, PESEL oraz numer kontaktowy. Konsultant zaproponuje Ci najszybsze możliwe terminy w najbliższym punkcie szczepień i zapisze Cię na najbardziej dogodny termin. Po rozmowie otrzymasz SMS-a z terminem i miejscem szczepienia. W przeddzień szczepienia otrzymasz SMS-owe przypomnienie. Pamiętaj, na podanie drugiej dawki zostaniesz umówiony w punkcie szczepień od razu po podaniu pierwszej dawki.
Dziękuję i jeszcze proszę o podobną animację, natomiast dotyczącą rejestracji przez internet.
Jak zarejestrować się na szczepienie przez system e-rejestracji? Wejdź na pacjent.gov.pl, gdzie znajduje się system e-rejestracja. Pamiętaj, aby to zrobić, musisz posiadać profil zaufany. Potwierdź dane i zaakceptuj regulamin. System zaproponuje Ci 5 dostępnych terminów w punktach szczepień, które znajdują się blisko Twojego adresu podanego na koncie pacjenta. Jeśli żaden z proponowanych terminów Ci nie odpowiada lub chcesz zmienić lokalizację, skorzystaj z wyszukiwarki i wskaż dogodne miejsce i czas. Ustal punkt i godzinę i kliknij przycisk Wybierz. Potwierdź wizytę, klikając Tak. Po rezerwacji otrzymasz SMS z terminem i miejscem szczepienia. W przeddzień szczepienia otrzymasz SMS-a z przypomnieniem. Pamiętaj, na drugą dawkę zostaniesz umówiony w punkcie szczepień od razu po podaniu pierwszej dawki. Wszystkie niezbędne informacje o szczepieniu znajdziesz na Twoim internetowym koncie pacjenta.
Bardzo dziękuję, proszę Państwa. Na sam koniec chciałbym jeszcze też zwrócić się do naszych seniorów, do tych, którzy zaczną się rejestrować 22 stycznia z prośbą o zrozumienie. Rzeczywiście jest tak, że terminów, które w tej chwili mamy wyznaczone do końca pierwszego kwartału, czyli do końca marca, Nie jest tak dużo, jakbyśmy chcieli. To jest związane z ograniczonym dostępem do szczepionek. Tutaj szczepionki pozyskujemy w ramach umowy unijnej, która powoduje, że do wszystkich krajów Unii Europejskiej są dostarczane proporcjonalnie w podobnym czasie szczepionki. I proszę Państwa, mamy nadzieję, że jeszcze w pierwszym kwartale zostaną zarejestrowane kolejne szczepionki. Wtedy tych terminów będzie więcej. Dlatego prosimy o zrozumienie tego, że nie we wszystkich częściach Polski i nie dla wszystkich zainteresowanych seniorów na razie tych terminów będzie dostatecznie dużo. Namawiamy też do tego, żeby właśnie korzystać z infolinii. To jest tak, że w pierwszym momencie, kiedy zaczyna być rejestrowana dana grupa wiekowa, jest zawsze bardzo duży napór na infolinię, na stronę internetową. Wtedy też bywają spiętrzenia i korki i trzeba długo czekać na dodzwonienie się. Tak mieliśmy w ostatni piątek, kiedy zaczęła się rejestracja seniorów 80+. Natomiast później już jest dużo łatwiej się dodzwonić, więc prośba też tu o odrobinę cierpliwości. Ja sam pomagałem mamie rejestrować się przez infolinię w ostatnią niedzielę. W ciągu 6 minut udało nam się umówić wizytę na szczepienie. 2 marca wprawdzie, bo tak jak powiedziałem, tych terminów nie jest dużo, ale udało nam się zarejestrować. W związku z tym wszystkich namawiam do wykorzystania tej bezpiecznej drogi. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu proszę panią minister Marlenę Maląg, minister rodziny i polityki społecznej.
Szanowni Państwo, zdrowie i życie Polaków, zdrowie osób, które najbardziej potrzebują wsparcia, tych osób najsłabszych, jest priorytetem, jest sprawdzianem z naszej solidarności społecznej. Te działania jako rząd podejmujemy od samego początku, kiedy pandemia rozgościła w Polsce. To właśnie zaopiekowanie się zarówno osobami starszymi, osobami potrzebującymi, między innymi, które znajdują się w domach pomocy społecznej, potężne wsparcie, które przekazaliśmy, ponad 600 milionów złotych w roku ubiegłym, a już nowy rok i pan premier Mateusz Morawiecki podjął decyzję, że kolejne wsparcie do tych placówek zostanie przekazane w wysokości 50 milionów złotych. Właśnie po to, aby zachować standardy, bezpieczeństwo, aby zarówno pracownicy, jak i mieszkańcy tych domów byli bezpieczni. Teraz przebiega okres szczepień.
Mieszkańców domów pomocy społecznej, pracownicy są w grupie 0 i też trwają szczepienia. Cieszymy się, że ponad 70% mieszkańców domów pomocy społecznej zadeklarowało chęć szczepienia. Przede wszystkim to właśnie ta grupa jest szczególnie narażona na ciężki przebieg choroby, dlatego tutaj jest pełne nasze wsparcie i od 18 stycznia ruszyły szczepienia w domach pomocy społecznej i są one sukcesywnie każdego dnia wykonywane. Ale kolejnym wsparciem, które już rozpoczęliśmy, aby przede wszystkim, kiedy restrykcje zostały wprowadzane, aby osoby starsze, samotne nie zostały pozostawione same sobie, kiedy zachęcaliśmy do tego, że należy pozostać w domu, jak najmniej wychodzić tych kontaktów zewnętrznych, które narażają na zachorowanie, została w miesiącu październiku uruchomiona infolinia, cały program Solidarnościowy Korpus Wsparcia Seniorów. I między innymi w ramach tego programu została uruchomiona infolinia 22 505 11 11. Do tej pory z wsparcia, które zostało dedykowane dla osób starszych powyżej 70 roku życia, poprosiło o taką pomoc ponad 20 tysięcy osób. Po drugiej stronie jest właśnie ten korpus, a więc rząd, który zabezpiecza odpowiednie środki, jednostki samorządu poprzez ośrodki pomocy społecznej i szeroki wolontariat. Tutaj należy zwrócić uwagę, że wiele ludzi właśnie deklaruje pomoc poprzez organizacje młodzieżowe, poprzez właśnie NGOsy, które chcą deklarować, chcą pomagać. I tych wolontariuszy, szanowni państwo, mamy na dzisiaj około 13 tysięcy, którzy wspomagają ośrodki pomocy społecznej i ponad 220 organizacji młodzieżowych, które przystąpiły do działania i wspierają. I to wsparcie my jako rząd zabezpieczyliśmy środki, aby jednostki samorządu terytorialnego mogły to przedsięwzięcie zorganizować. Końcem ubiegłego roku na program przekazaliśmy 100 milionów złotych, teraz zostaje przekazane kolejne 50 milionów złotych. I w jaki sposób Solidarnościowy Korpus Wsparcia przede wszystkim może wesprzeć w szczepieniach? Szczepienia dzisiaj są najważniejsze, ponieważ jest to właśnie to światełko w tunelu, które pozwoli nam wyhamować pandemię koronawirusa. Dlatego też zachęcamy seniorów, którzy oczywiście ze skorzystania z infolinii, o której pan minister mówił, 989, czy też poprzez rejestrację online'ową, ale również jest ta droga pójścia do przychodni, natomiast do punktu szczepień. Natomiast my zachęcamy do skorzystania z tych form właśnie jednak elektronicznych. I dlatego też wolontariusze, bo wolontariat, który jest po drugiej stronie, który pomaga seniorom, to są między innymi też wolontariusze cyfrowi, którzy pomagają i do tej pory sporo osób, sporo seniorów o takie wsparcie poprosiło, na przykład założyć tymczasowy profil zaufany, który pomaga osobom starszym w tej przestrzeni poruszać się. Konsultant na infolinii 22 505 11 11 jest gotowy pomóc też, aby to szczepienie było jak najszybsze, przede wszystkim poprzez skontaktowanie, poprzez udzielenie informacji. Jesteśmy w pełnej gotowości. Cały czas Solidarnościowy Korpus Wsparcia Seniorów działa. Zachęcam seniorów nadal do korzystania z tej infolinii, a więc Państwo możecie zwrócić się o pomoc i taka pomoc, o jaką Państwo poprosicie, będzie udzielona również w obszarze szczepień, bo dzisiaj szczepienia są najważniejsze. Te grupy, które zostały precyzyjnie dobrane, a więc tak, abyśmy przede wszystkim mogli zadbać, tak jak powiedziałam, o osoby słabsze, to jest sprawdzian z naszej solidarności społecznej. Chcemy wykonać to zadanie jak najlepiej, dlatego też zachęcam seniorów o skorzystanie z infolinii, która jest Państwu znana, 22 505 11 11, ale także przypomnę te kanały 989, to jest ta infolinia, która bezpośrednio wyznaczy Państwu termin szczepienia, a także poprzez właśnie stronę, poprzez arkusz online i również ta droga pójścia do punktu szczepień. Natomiast pamiętajmy, że mamy warunki atmosferyczne takie, jakie są, pada śnieg i w trosce o Państwa bezpieczeństwo proponujemy właśnie te inne formy skorzystania ze szczepienia się. Zachęcamy do szczepień, bo one dają nam bezpieczeństwo. Szanowni Państwo, szczepmy się dla siebie, dla swoich bliskich, dlatego abyśmy przede wszystkim pokonali tą epidemię. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani minister. O zabranie głosu proszę pana profesora Andrzeja Horbana, pełnomocnika premiera do spraw zwalczania COVID-19.
Bardzo, bardzo dziękuję. Jak Państwo doskonale wiedzą, ostatni rok mamy pandemię. Czas jakiś temu prosiłem, żeby Państwo popatrzyli, jak wygląda pandemia bez szczepionki. Teraz zarówno prosząc szczepionkowców, jak i antyszczepionkowców, żeby patrzyli, jak wygląda świat, jak już jest szczepionka.
Do tej pory właściwie mieliśmy do dyspozycji tylko i wyłącznie tak zwane niefarmakologiczne środki postępowania plus leczenie osób, które już zachorowały. W efekcie jedyne, co mogliśmy zrobić, to wprowadzać różne zalecenia od najprostszych maseczek, dystansu społecznego, aż do tak zwanego lockdownu włącznie. Mało to na celu główne dwie rzeczy. Zachowanie efektywności służby zdrowia funkcjonalnej i przede wszystkim ochronienie grupy najbardziej podatnych na ciężki przebieg choroby przed tym ciężkim przebiegiem choroby i przed śmiercią. Dane polskie mówią nam, że najbardziej narażeni są osoby w wieku starszym. I tak osoby, które zachorują, a są w wieku powyżej 80 roku życia, umierają dość często, bo aż prawie 20% tych osób. W wieku 70-80 lat również odsetek zgonów jest olbrzymi, to jest 15% tych, którzy zachorowali, mniejszy, ale również duży osób, które są w wieku 60-70, bo to jest 7,1%. W sumie razem mamy narażonych osób na tak ciężki przebieg choroby około 9,5 miliona. W związku z tym Rada Medyczna cały czas i nadal podtrzymuje swoją opinię, że przede wszystkim należy szczepić te osoby. Im ktoś starszy, tym szybciej powinien być szczepiony, ponieważ tutaj mamy od razu efekt w postaci ochrony życia tych ludzi i prawie natychmiastowy efekt, jeżeli chodzi o możliwość zmniejszania zaleceń, czy też jak niektórzy nazywają restrykcji. Po dużej dyskusji zdecydowaliśmy się jeszcze zaproponować przesunięcie do grupy pierwszej część niewielką liczbę osób, które są w wieku poniżej 60 roku życia, ale również mają choroby, które będą powodowały, że ich przebieg kliniczny zakażenia COVID, choroby COVID-19 będzie bardzo ciężki. Zaczynając od tych najcięższych, to są chorzy, którzy są wentylowani mechanicznie w domu. Nie jest to duża grupa, bo 8 tysięcy osób, ale ci ludzie, jeżeli zakażą się, to właściwie w 100% umrą. Stąd jest to pierwsza grupa. Osoby, które są po przeszczepach, osoby dializowane oraz osoby z nowotworami, zwłaszcza takimi, które są aktywnie i aktywnie leczone. I to jest nasza propozycja zaakceptowana, mam nadzieję, przez wszystkich, ponieważ nie zmienia to planu szczepień generalnie powoduje efektywność szczepień, co jest niesłychanie ważne, zwłaszcza w tym czasie, kiedy jeszcze nie mamy dostępnej szczepionki w takiej liczbie, jaką byśmy chcieli mieć.